Chciałem Państwu zaprezentować samochód Hyundai Tucson z roku produkcji dwa tysiące siedemnastego z niewielkim przebiegiem trzydziestu trzech tysięcy kilometrów. Auto posiada silnik benzynowy jeden sześć o mocy stu trzydziestu dwóch koni mechanicznych i napęd na przednią oś. Jest to wersja wyposażenia Comfort i cechą charakterystyczną są podgrzewane fotele przednie, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, podgrzewana kierownica, system Bluetooth, tempomat, czujnik deszczu, zmierzchu, doświetlanie zakrętów, czujniki parkowania tylne, felgi aluminiowe szesnaście cali. Samochód posiada przyciemniane tylne szyby. Pojazd jest objęty gwarancją fabryczną do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego i jest również w programie Hyundai Promise, czyli dodatkowo przeszedł weryfikację mechaniczną stu dwudziestu punktów.